Starożytni Rzymianie mówili repetitio est mater studiorum. Powtarzanie jest matką uczących się studiów. Żeby ocalić od zapomnienia naszą wiedzę, osoby, trzeba po prostu powtarzać. Przepraszam, takie osobiste wspomnienie z pogrzebu Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Transmisję oglądałem tutaj w Polsce, jak wielu z nas. I w pewnym momencie kamery telewizyjne pokazały taki obrazek. Ojciec trzymający na rękach dziecko. Obecny na placu Świętego Piotra w dniu pogrzebu. Ojciec bardzo skupiony, na pewno zamyślony, modlący się i roześmiane od ucha do ucha dziecko. Dziecko. Rzecz zrozumiała. Inaczej reaguje na pewne sytuacje, niewiele jeszcze rozumiem. Ale co, co pomyślałem sobie? Pomyślałem sobie wówczas w tym momencie tak. Jakim będzie Kościół? Jakim będzie świat? Jaka będzie Polska, kiedy dorośnie to dziecko, które nigdy w życiu nie spotkało się osobiście z Ojcem Świętym Janem Pawłem drugim. Już tu obok nas dorasta, dorasta pokolenie młodych ludzi, którzy Ojca Świętego mogą znać z książek, z filmów, z publikacji. I dobrze, że w ten sposób mają pewną wiedzę o Ojcu Świętym. Ale sama wiedza nie wystarczy, ażeby ocalić od zapomnienia tego wielkiego człowieka. Warto, ażeby jego osoba, to kim był, co powiedział, inspirowała nas do naszego codziennego życia. W imieniu księdza arcybiskupa metropolity łódzkiego bardzo serdecznie pragnę wszystkich pozdrowić i złożyć gratulacje osobom, które spowodowały, że taki konkurs się odbywa, a dzisiaj przed Wami jego finał. Gratuluję zatem wszystkim, którzy ten konkurs przeprowadzali, czuwali nad jego przebiegiem, wszystkim, którzy w tym konkursie uczestniczyli i tym wszystkim, którzy młodzież gimnazjalną do udziału w nim przygotowywali. Szczęść Boże.